Wydaje mi się, że dystans bardziej pode mnie. Wydaje mi się, że to udowodniłem, że jestem lepszym zawodnikiem i <clears throat> tak jak mówiłem, że pierwsza walka to był tylko jakiś wypadek przy pracy.
No właśnie, ale minęło tak naprawdę 8 miesięcy i po 8 miesiącach zobaczyliśmy innego człowieka w klatce. Pierwsza runda przegrana, teraz 4 rundy wygrane, 3 rundy wygrane, no i w czwartej zakończenie. No generalnie co się zmieniło przez te 8 miesięcy? No motywacja wiadomo, no ale umiejętności też musiały podskoczyć.
Ja uważam, że po prostu to jest, <laughs> nie chcę głupio zabrzmieć, błąd w Matrixie. To był tylko jakiś wypadek przy pracy, tak jak powiedziałem, tego nie powinno być. Wiadomo, że można sobie mówić, że mogę tak mówić, bo tam to półtorej minuty walki uważam, że nawet początek tej pierwszej walki układał się po mojej myśli, moje akcje wchodziły. Po prostu wydaje mi się, że zlekceważyłem wtedy troszkę podświadomie swojego rywala. Nie szanowałem aż tak jego umiejętności, siły ciosu, nie liczyłem, że może być tak dobry jak jest, no bo Gracjan pokazał, że jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem, czy z Michałem Borowskim, czy nawet dzisiaj w walce ze mną, bo wygrałem tą walkę, ale uważam, że postawił naprawdę bardzo mocne warunki i to była naprawdę bardzo ciężka walka. <clears throat> Co więcej mogę powiedzieć? Na pewno moje umiejętności podskoczyły, ale jego umiejętności na pewno też podskoczyły przez te 8 miesięcy, także uważam, że po prostu byłem lepszym zawodnikiem, teraz jestem jeszcze lepszym zawodnikiem i po prostu teraz to w tej walce pokazałem, a w tamtej popełniłem głupi błąd, tak jak mówię, a za błędy się płaci.
No to się zgadza, natomiast to co się zmieniło w takim razie w planie na ten pojedynek? Czy ty po prostu zrealizowałeś plan z października teraz tylko tak jak miał być? Czy musieliście to przemodelować do tego pojedynku?
Plan na październik był inny, ale generalnie w pierwszej walce największym błędem z mojej strony był pośpiech. Brak cierpliwości. W tej walce uważam, że pokazałem dojrzałość, cierpliwość. Zaczekałem, żeby Gracjan troszkę osłabł, żeby te jego główne atuty, bo tak jak widzieliśmy, była różnica chyba tam 4 kg. Wiedziałem, że będzie ważył mało na walce z 71,2 kg, bo tyle zawsze waży, że ma szybkie ręce, że mocno bije, jest dynamiczny. <clears throat> I co? I wiedziałem, że ten początek będzie najgorszy, będzie najbardziej niebezpieczny i że gdy ta walka pójdzie dalej, moje fight IQ, moje umiejętności zaczną nad nim przeważać i będę wygrywał rundę po rundzie. I tak naprawdę ten plan <laughs> ułożył się tak, nawet mówiłem przed tą walką, że jak ją wygram, to wygram ją albo w końcowych rundach, albo decyzją. I nawet rozmawialiśmy o tym, że pierwszą rundę możemy oddać na takiej zasadzie, żeby sobie go zbadać, żeby dać mu się troszkę zmęczyć. No i w sumie tak było. Tak naprawdę mogłem wygrać 5 rund, ale popełniłem tam lekki błąd, że dałem się wyhaczyć, bo w sumie początek tam z połowę rundy wygrywałem i tą końcówkę on zaznaczył, trafił jakieś łokcie, dlatego wygrał pewnie pierwszą rundę.
Przy twoich warunkach fizycznych można byłoby się zdawać, że dobrze by było robić to, w czym najlepszy jest Marian Ziółkowski, czyli lewy prosty, punktować, skakać, generalnie obchodzić, trafiać, trafiać. Natomiast ty w ogóle poszedłeś w zupełnie inną taktykę, zapasy, parter i tam umęczałeś, tam mieliłeś, no i tak naprawdę dwie ostatnie rundy, szczególnie ta piąta, w której skończyłeś walkę, no to już była tak naprawdę gra Twoja i twojej, ty byłeś tutaj jedynym aktorem w tym pojedynku.
No dokładnie, taki plan, tak jak mówisz, jak Marian też mógł wchodzić w grę, też był jakąś alternatywą, ale tak jak mówię, no skoro można było odciąć jego największy atut, czyli tą stójkę, szybkie, dynamiczne ręce, to lepiej było pójść w te zapasy. Zresztą trener Jocz, który jest mega, mega doświadczony, bardzo chciałem go mieć tutaj w narożniku, był ze mną, naciskał bardzo na te zapasy, chciał, żebym je zrobił, bo chyba uważa, że mam dobre zapasy. Także słuchałem się go, słuchałem się także trenera Krzyśka, robiłem te zapasy, wychodziły, więc byłem w tym konsekwentny i prowadziłem tą walkę do końca, bo to działało.
Trzeba przyznać, że trochę, bardzo dobry weekend dla was. No wczoraj Daniel zrobił takie show, <laughs> że naprawdę ty dzisiaj dokładasz pas fenu, także no działa to. Działa w tym i nie tylko w tym roku ekipa Nemezis Iskry.
Tak, dokładnie. No uważam, że powoli, powoli, małymi kroczkami będziemy najlepszym klubem w Polsce, w przyszłości może w Europie, znaczy może, na pewno, tylko jest to kwestią czasu. Naprawdę każdy u nas w klubie ciężko zasuwa, mamy bardzo fajną ekipę na to 66 i 70 kilo, dużo młodych zawodników jeszcze nieznanych, dużo też już bardzo takich utytułowanych, znanych zawodników, którzy też wpływają na te głębokie wody. Właśnie mój kolega, który był dzisiaj w narożniku, Mateusz Makarowski, <clears throat> zaznaczył swoją pozycję w KSW, bo też uważam, że w jakimś stopniu był niedoceniany, a jednak pokazał w swoim pokazał w Lyonie, że schabowy i Monster <laughs> to jednak jest klasa.
Obronił honor w Lyonie.
No i co? I myślę, z tego co wiem, to jakaś tam walka niebawem kolejna się jego szykuje. Bardzo mu kibicuję i myślę, że Mateusz też będzie się piął bardzo mocno do góry tam w KSW i tak jak mówisz, wielu innych zawodników. Właśnie Daniel Kolasiński teraz wygrał wczoraj przez ten ciężki i piękny knockout. I z tego co wiem, Bogdan Danilko, mój kolega, z którym przygotowywałem się też bardzo dużo do tej walki, bardzo mi pomógł, za co bardzo mu dziękuję, bo imitował mi bardzo dobrze Gracjana Misia, jest też w sumie podobnym zawodnikiem, dynamicznym, dobrze boksuje, ma szybkie, mocne ręce. Też dzisiaj walczy na DWM chyba gali z Krzysztofem Geburkiem, właśnie nie wiem, jak tam mu poszło, ale myślę, że chyba do przodu, bo jest naprawdę w super formie.
Miłosz, powiedz mi, jak smakuje takie zwycięstwo, bo to wielki rewanż na wyjeździe, kawał drogi od domu. Mimo tego miałem wrażenie, że tutaj sektor Skarżyska był chyba głośniejszy od tutaj gospodarzy. Wielka presja, wielki rewanż, bukmacherzy nie przystawiali na ciebie. Jak to smakuje takie zwycięstwo?
Ja tego tak nie odbieram, że to była wielka presja, wielki rewanż. Dużo w mojej głowie od tamtej walki się zmieniło. Też można powiedzieć, że przebudowałem sobie wiele rzeczy, zostawię to dla siebie. Dużo myślałem, bo nie potrafię godzić się z porażką, nie ukrywam. Chcę tylko wygrywać i nigdy nie będę umiał radzić sobie z porażką, bo po prostu nie chcę przegrywać, chcę wygrywać, chcę być najlepszy na świecie, tak jak powiedziałem.
I nie, starałem się nie brać tego do siebie na zasadzie tej takiej nagonki, rewanżu, jakiejś tam złej krwi, bo tak trochę się to nakręcało w mediach, tylko potraktowałem to zadaniowo. Mam naprzeciwko siebie takiego zawodnika, nieważne czy on ma na imię Gracjan Miś, czy jakoś inaczej, tylko starałem to podejść się do tego <clears throat> analitycznie, jakie są jego dobre strony, jakie są jego słabe strony, co należy zrobić, żeby wygrać, na co należy uważać i wydaje mi się, że to bardzo dobrze zagrało. Moi trenerzy również bardzo się w to zaangażowali. Ten plan zagrał super. Do tego doszła kolejna osoba do mojego teamu, pani Zofia, mój nowy psycholog, który też właśnie dużo, dużo rzeczy w mojej głowie uświadomił, bo zawsze byłem pewny siebie, zawsze mój mental był mistrzowski, ale zobaczyłem dużo takich rzeczy, których wcześniej nie wiedziałem. Jakby otworzyła się moja głowa, złapałem świadomość na wiele nowych rzeczy i widzę, że tu jest jeszcze bardzo, bardzo duże pole do rozwoju i jeszcze bardzo dużo <clears throat> muszę się nauczyć. No i co? Jakie było jeszcze raz pytanie, bo tak zgubiłem konsens teraz?
Może powiedz, jak to, bo starałeś się w ogóle nie popełniać, wiadomo, błędów. To była długa walka, 5 rund, wiadomo, ogromny wysiłek i tak dalej, tyle to trwało, ale od początku bezpiecznie, do celu, bez błędów i dowiozłeś swego. Tak jak się śmialiśmy tutaj, że wbiłeś nóż w serce na koniec w piątej walce, w piątej rundzie.
No tak, starałem się być konsekwentny, cierpliwy, trzymać się planu i tak jak mówisz, to zagrało, a co jeszcze do tego, bo mówiłeś o kibicach, to tak, mam wspaniałych kibiców, Team Kruk jest coraz większy, 500 kilometrów od domu, ponad 100 kibiców ze mną, też słyszałem ich cały czas w każdej rundzie, Miłosz, Miłosz, jak wychodziłem, aż w pewnym momencie mówię, kurde, jak to się tak drze tam na tych trybunach. Także co, bardzo wam dziękuję, że za mną jeździcie, że mam tak liczną ekipę, naprawdę to bardzo dużo dla mnie znaczy i cieszę się, że mam takich ludzi wokół siebie, że mam dla kogo walczyć, bo też o to chodzi w tym sporcie, że chcę sprawiać, żebyście byli dumni, jeśli nie masz dla kogo walczyć, to w sumie po co walczyć.
No i też duże wsparcie na Twitterze, bo oczywiście dużo Polaków żyje i żyło galą UFC w Baku, gdzie wygrała Klaudia Syguła, no ale Wiktoria Czyżewska się przebijała. Mój ziomek ze Skarżyska się bije, oglądamy FEN.
A no to pozdrawiamy Wiktorię w takim razie. Dziękuję, Wiktoria, ja tobie również kibicuję, bo z tego, co dzisiaj się w ogóle dowiedziałem, bo tak samo odciąłem się od social media przed walką, żeby skupić się w 100% na walce, a dzisiaj doszły mnie newsy, że Wiktoria walczy chyba w Olsztynie teraz, tak? Z jakąś dziewczyną właśnie z doświadczeniem z UFC, także super, super walka, bardzo mocno trzymam kciuki, kibicuję i dziękuję, że trzymałaś za mnie kciuki.
W takim razie powiedz, na jaki jest plan na teraz? Zakorzeniasz się w Fenie, bronisz pasa, czy są jakieś na to inne pomysły na dalszą część kariery?
No zobaczymy, czekam na propozycję. Chcę chwilę odpocząć, są wakacje teraz, fajny okres, tak jak mówię, cały czas byłem w treningu. Ta końcówka roku po walce z Gracjanem też była dla mnie bardzo ciężka pod wieloma aspektami, na pewno też psychicznym, bo tak jak mówię, porażka, nigdy, nigdy się z nią nie pogodzę, bo taki po prostu jestem i nigdy nie będę się z tym godził. Chcę dążyć tylko do wygranych. <clears throat> I miałem tak samo tam później tak naprawdę kolejną walkę miesiąc później, kolejną walkę miesiąc później, później chwilę jakiś tam dosłownie tydzień, dwa wakacji i znowu cały czas mata, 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 czekałem na przeciwnika. Dostałem info, że właśnie jest propozycja, żeby walczyć tutaj z Gracjanem o pas w Lubinie. Tak naprawdę od razu zaakceptowaliśmy walkę, dystans 5 rund, więc te przygotowania były naprawdę bardzo mocne pod względem kondycyjnym, ale też taktycznym. Uważam, że najlepsze przygotowania w życiu. I co, teraz jest chwilka właśnie, żeby odpocząć, złapać oddech, usiąść sobie spokojnie przy obiadku z teamem i przemyśleć, co dalej. Także czekam na propozycję i zobaczymy, co będzie dalej.
To pierwszy raz 5 rund, powiedz mi, byłeś dobrze przygotowany, ale czy było czuć, że Gracjan odpływa już w tej trzeciej, czwartej rundzie, że brakuje mu tlenu? Było czuć tą różnicę?
W trzeciej rundzie poczułem już, po trzeciej rundzie poczułem, że kontrola nad walką jest już u mnie, że trzeba po prostu dociągnąć to do końca, walczyć mądrze, nie popełnić błędu i że będzie wszystko dobrze. Tak samo też powiedzieli mi trenerzy, żeby utrzymać koncentrację, trzymać się planu i wiedzieliśmy, że szala przechyla się na naszą korzyść. I co, no tak było.
Bo to pierwszy raz 5 rund o pas, wiadomo, duża presja, ale wytrzymałeś, dałeś radę, jesteś tutaj, widzę, przygotowany dobrze na takie dystanse.
Tak, dokładnie. Cieszę się właśnie, że była to walka na dystansie 5 rund i że weszliśmy w te rundy mistrzowskie, bo no, fajnie pobić się w tej czwartej i piątej rundzie w walce o pas. Myślę, że kurde, no scenariusz jak z filmu, rewanż, skończenie pod koniec w piątej rundzie. Bardzo mi się to podobało, że tak się to skończyło, a nie gdzieś jakoś na początku. Wydaje mi się, że pokazałem, że potrafię się bić na tym dystansie.
Czy trylogia wchodzi w grę? Bo kibicom się to wydaje naturalne przy stanie rywalizacji 1-1.
Czekam na propozycję. No, wygrałem walkę, wydaje mi się, do jednej bramki, tak jak mówię, mogło być tak naprawdę 5-0, gdyby nie tam jakieś poślizgnięcie w pierwszej rundzie. Było 4-1, skończenie w piątej rundzie. Zobaczymy, co widzi organizacja, jakie ma plany.
No myślę, że to reżyseria naprawdę pod pierwsza klasa, rewanż, 5 rund i skończenie w czwartej. No lepiej sobie nie mogłeś tego zamarzyć. Jesteś z pasem, jak ten pas tutaj na twoim barku, jak się czuje?
No to pytanie do was, jak się prezentuje? Ładnie, leży, pasuje?
Złoto z czernią zawsze.
No to super w takim razie.
Brakuje już ramion na pasy w takim razie.
Jeden tu, jeden tu, drugi tu i zmieścimy je jakoś.
Słuchaj, no generalnie w historii organizacji FEN jest jeden najsłynniejszy i to już się chyba nigdy nie zmieni, double champ, Andrzej Grzebyk. Natomiast co ty myślisz o tym, żeby się może zmierzyć ze zwycięzcą main eventu?
Z Damianem?
No, nie zobaczymy.
<laughs> A, no tak, no w sumie, kurczę, ogólnie no, Damian jest moim dobrym kolegą, dużo ze sobą, dużo, no, dużo, niedużo.
Dajmy szansę.
Trenujemy ze sobą, kolegujemy się, więc myślę, że raczej taka walka odpada. Z Patrykiem się nie znam, także jeśli wygrałby tą walkę, dla mnie bez problemu.
Dobrze, no to w takim razie co, gratulujemy. Miłosz Kruk, nowym mistrzem organizacji FEN w kategorii piórkowej.
Dziękuję bardzo, dziękuję za wywiad.
Dziękujemy.
Dziękujemy.